Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Inżynier Programista. Czy można zamodelować łożysko jako część wieloobiektową, ale z użyciem dokładnie jednego szkicu? Odpowiedź na to pytanie poznacie na tym bardzo krótkim filmie, będącym zapowiedzią kolejnego programu C A D trzy D, który chcę zaprezentować na moim kanale, czyli Siemens Solid Edge, ale w wydaniu Community Edition. I uwaga, to szczególna zasługa jednego z widzów, ale o tym za chwilę. Co do tego szybkiego nagrania, będę krok po kroku omawiał w kolejnych odcinkach z programem Solid Edge. Będę miał do Was też pytanie w związku z tym programem, ale to myślę tak pod koniec odcinka o to zapytam, bo teraz chcę Wam nakreślić, w jaki sposób chcę ten kanał prowadzić, co od czasu do czasu taką, taką rewizję właśnie przeprowadzam. Już kilkukrotnie próbowałem ułożyć na moim kanale pewien balans pomiędzy prezentowanym oprogramowaniem C A D. Balans, który miał pogodzić równowagę pomiędzy oprogramowaniem komercyjnym a oprogramowaniem darmowym. Z oprogramowaniem komercyjnym jest taki problem, że trzeba pozyskać licencję, która jak wiadomo tania nie jest. Na szczęście każdy producent oprogramowania udostępnia oprogramowanie z tak zwaną licencją czasową czy też licencją instruktażową. Z taką sytuacją zapoznaliście się już, gdy publikowałem materiały z programem SolidWorks, bo wówczas licencję taką instruktażową udzielała mi firma Solid Expert z Krakowa. I kolejno wprowadziłem darmowy, wieloplatformowy program, który, jak widać, prowadzę aktywnie po dzień dzisiejszy, czyli właśnie FreeCAD, i jak sami dostrzegacie, materiały z tym programem cieszą się tak właściwie no, największym zainteresowaniem. Następnie wchodząc w kontakt z firmą Datacomp z Krakowa, zakupiłem licencję na program Alibre Design, który choć w Polsce jest mało znany jeszcze, to oferuje całkiem rozsądne możliwości za rozsądne pieniądze, co zresztą też możecie na filmach od czasu do czasu zaobserwować, gdy ten program Wam przedstawiam. I zakup licencji wynikał chociażby z tego, że pozwoliło mi to po prostu na realizację komercyjnych zagadnień, na przykład no, w dziedzinie druku trzy D, na co po prostu no, nie pozwalały, nie pozwalają licencje instruktażowe, ponieważ one, jak wiadomo, służą tylko do zastosowań, prawda, edukacyjnych, czy też takich instruktażowych, nie pozwalają na komercyjne działanie, więc tutaj wiadomo, że tych, tych postanowień nie można naruszać. I w tej sytuacji, którą przedstawiłem, tej równowagi nie było, bo mieliśmy dwa przykłady programów komercyjnych, czyli SolidWorks oraz Alibre, oraz jeden darmowy. I celem zachowania tej równowagi próbowałem uruchomić poradniki z innym darmowym programem, który nazywa się Design Spark Mechanical. Niestety po nagraniu zaledwie no, chyba cztery filmów porzuciłem dalszą pracę z tym programem.
Z dwóch powodów. Pierwszy powód był taki, że niestety no, lata pracy w oprogramowaniu o sekwencyjnym charakterze modelowania no, sprawiły, że na tyle się zakorzeniłem w tym, w tym trybie pracy, że przestawienie się na pracę w trybie synchronicznym no, było po prostu dla mnie no, frustrujące, niewygodne. Ciężko było mi po prostu te materiały sensownie, dobrze jakościowo przygotować. I należy tu też zaznaczyć, że taki tryb pracy programu, czyli ten tryb synchroniczny, ma też wielu zwolenników, więc tutaj ja jako sam nie neguję tego, tego trybu. To nie, nie wynika z tego, że tryb jest zły, bardziej moje przyzwyczajenia, więc jak najbardziej zachęcam do przetestowania i sprawdzenia, bo no właśnie kwestia, można powiedzieć, indywidualna. No ale skutkiem tego było to, że nadal powstał brak balansu. I natomiast drugi powód, dla którego nie mogłem dalej z programem DesignSpark Mechanical pracować, był konflikt z programem Alibre. Niestety na początku nie było to dla mnie zrozumiałe do momentu instalacji właśnie programu Solid Edge, ale to za chwilę. Bo w końcu właśnie nadeszedł, nadszedł taki moment, gdy skończyła mi się licencja na SolidWorks. No i też zaobserwowałem spadające zainteresowanie filmami z użyciem tego programu. Także opublikowałem kiedyś ankietę, pytając Was o dalsze losy prezentacji tego programu. I wówczas pojawiło się kilka postów, które zachęcały, by spróbować innego programu i wśród tej, tych propozycji padło też na Solid Edge'a. Początkowo nie byłem pewny tych założeń, choć chociaż z tej przyczyny, że nigdy w tym programie nie pracowałem. Może inaczej, widziałem go w wersji, nie wiem, może S T trzy, ale no to stare czasy. Ale podczas ogłoszenia zadania dla chętnych w odcinku numer trzysta czterdzieści trzy z jedną osób, która się zgłosiła, wymieniłem kilka bardzo rzeczowych wiadomości i tak naprawdę dzięki tej korespondencji postanowiłem spróbować, by teraz już oficjalnie rozpocząć przygodę z Solid Edge'em, bo okazuje się, że Solid Edge w tej samej formie reprezentuje dwa rodzaje oprogramowania. Oprogramowanie komercyjne, które oczywiście wymaga zakupu licencji albo no, pozyskania takiej licencji czasowej, ale również występuje jako oprogramowanie z przyrostkiem e, takim Community Edition w nazwie, e, które jest właśnie darmowe dla hobbystów i osób, które chcą się uczyć, ale ten program z, e, używać dla siebie w sposób niekomercyjny, czyli do swoich prywatnych zastosowań. I w ten sposób znów osiągniemy równowagę, ponieważ będziemy mieli tak, Alibre jako komercyjny, FreeCAD jako darmowy oraz Solid Edge, który posiada cechy zarówno komercyjnego, jak i darmowego. Mało tego, Solid Edge posiada dwa tryby pracy, zarówno sekwencyjny, który będzie przeze mnie e, głównie używany, oraz synchroniczny, który już znamy właśnie z programu DesignSpark Mechanical, więc jeżeli ktoś lubi taki tryb pracy, może ten program przełączyć. I uważam, że na ten moment może być całkiem ciekawa przygoda dla osób właśnie, które z tym programem być może spotkają się albo w pracy zawodowej, jak i będą mogli z niego korzystać do swoich domowych, powiedzmy takich hobbystycznych robótek. Niestety, jak widzicie w tym filmie, rozminąłem się z pewną rzeczą, bo podczas zakupu nowego laptopa, którego prezentowałem tam kilka odcinków wstecz, gdzie miałem na myśli używania go głównie pod FreeCADa, a przede wszystkim pod po prostu prowadzenie tego kanału i będąc z wami w kontakcie, nie przewidywałem tego, że będę potrzebował uruchomić na nim bardziej zaawansowany program niż FreeCAD, jeżeli chodzi o programy do C A D trzy D. No i jak widać, przy tych podzespołach będzie ciężko, no ale będziemy to jeszcze sprawdzać. Dlaczego tak? Niestety nie mogę Solid Edge'a zainstalować na głównym komputerze, który ma te parametry lepsze. Wynika to z tego, że Alibre, który zakupiłem, wyposażony jest również w program do renderingu o nazwie Keyshot. Solid Edge podczas instalacji również posiada Keyshota, ale z tą licencją do zastosowania niekomercyjnego. Skutkiem tego jest to, że następuje konflikt pomiędzy tymi programami, no i nie mogę poprawnie korzystać z oprogramowania Keyshot w formie takiej komercyjnej. I teraz mam pytanie do Was. Czy znacie może jakiś sposób na to, aby odseparować te dwa programy y, posiadające te same składniki podczas instalacji, tak by po prostu uniknąć tego konfliktu? No bo oczywiście, no być może ktoś z Was stwierdzi, że tego laptopa po prostu wymienić na przykład na mobilną stację roboczą, ale od razu mówię, że nie chcę tej wymiany, ta wymiana raczej nie wchodzi w grę, ponieważ już mogłem z tą kompaktowością tego laptopa, że tak powiem, się zmierzyć i naprawdę jest to dla mnie strzał w dziesiątkę, bardzo mi dobrze się z tym laptopem poruszać i pod tym względnie mam dokładnie to, czego oczekuję, także nie chciałbym z tego laptopa rezygnować, a nie sądzę, abym po prostu w takich, w takiej cenie no, dostał coś lepszego. Także cóż, no nie zawsze udaje się wszystko ogarnąć w sposób idealny, czasem wychodzą rzeczy nieprzewidywalne, ale myślę, że, no myślę, że może właśnie z Waszą pomocą w jakiś sposób ten problem uda się rozwiązać. No i co byście zaproponowali ze swojej strony w tym, w tym momencie, jakby to można było ewentualnie ogarnąć, czy, czy można by jakoś wyeliminować ten konflikt, albo ewentualnie znaleźć inne rozwiązanie. Także tyle na ten moment. No jesteśmy oczywiście w kontakcie w komentarzach, bądź przez korespondencję e-mail. Zbliża się termin zakończenia nadsyłania zadań wynikających z tego odcinka numer trzysta czterdzieści trzy, więc będę powoli nagrywał filmy z opiniowaniem nadesłanych przez Was prac. Mogę już powiedzieć, że zaprezentowaliście, osoby, które nadesłały te prace, zaprezentowały bardzo ciekawe rozwiązania. Także dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny film.